dwudziestego ósmego lutego gminy Subregionu Zachodniego Województwa Śląskiego podpisały porozumienie w sprawie budowy drogi Racibórz-Pszczyna na odcinku od Rudnika do Rydułtów. Samorządy leżące wzdłuż projektowanej arterii zgodziły się, by rolę lidera i pośrednika w kontaktach z marszałkiem pełnił Racibórz.
Pełny zakres od dokumentacji poprzez wykupy i realizację zadania, więc to jest kilka najbliższych lat.
Mówi prezydent Raciborza Mirosław Lenk.
Dużo pracy koncepcyjnej, projektowej, wykupowej, a później sama realizacja to też jest kilka lat.
Na terenie Raciborza mają powstać trzy mosty?
Dwa mosty i jeden wiadukt kolejowy, także trzy obiekty mostowe, można tak w skrócie powiedzieć. Tak. Jeden tutaj przy, od, od strony Brzezia na, na kanale Ulga, wiadukt kolejowy na, na Odrze i później na wylocie na Odrze już w kierunku na, na Rudnik, kolejna przeprawa mostowa.
To odciąży ruch ten w centrum?
No zdecydowanie, bo wlatujemy od strony Rybnika wzdłuż ulicy później Piaskowej, w kierunku Wałów przy Uldze i w zasadzie mijamy całe centrum Raciborza. Także dziewięćset trzydzieści pięć będzie odciążona, będzie drogą miejską.
Największym problemem przy realizacji inwestycji, jak przyznali samorządowcy, mogą być finanse.
Mówi się w tej chwili, że poziom finansowania z przyszłych R P O to siedemdziesiąt pięć procent i V A T niekwalifikowany, więc spadamy około pięćdziesiąt procent. Jeśli projekt ma być warty miliard złotych, no to pięćdziesiąt procent to jest pięćset milionów. Jeśli to miałoby obciążyć marszałka i gminy, to są to potężne kwoty. Dla niektórych może to być bariera, a może dla wszystkich.
Droga Racibórz-Pszczyna ma być priorytetem dla władz wojewódzkich przy wydatkowaniu unijnych środków z tak zwanej nowej perspektywy.
Nie da się dzisiaj w Polsce wybudować dużej drogi o charakterze regionalnym bez pieniędzy unijnych. To jest kompletna abstrakcja.
Mówi marszałek województwa Adam Matusiewicz.
Część niewielkich odcinków no, no jest już zrobiona albo jest robiona w tej chwili, no bo chciałbym przypomnieć, że od e, strony wschodniej obwodnica Pszczyny, która de facto jest ostatnią częścią tej drogi, no to już będzie zrobiona w tym okresie programowania Unii Europejskiej, łącznie z połączeniem z D K jeden. No jest przecież odcinek ten jastrzębski robiony już w tej chwili, no ale to jest tylko część.
Droga Racibórz-Pszczyna jest nieodzowna, by właściwie skomunikować gminy subregionu zachodniego z autostradami, szczególnie A jeden, podkreślał starosta raciborski Adam Hajduk.
I to nie chodzi tylko może o samą autostradę, również połączenie między dużymi miastami i miejscowościami naszego subregionu.
O ogromnym znaczeniu planowanej drogi mówił także Mieczysław Kieca, prezydent Wodzisławia Śląskiego, przez który ma przebiegać inna ważna arteria, droga główna południowa.
Ta droga przede wszystkim jej zadaniem jest przeniesienie ruchu ciężkiego tirów z autostrady właśnie jadących w kierunku Raciborza poza miasta, bowiem dzisiaj cały ruch odbywa się właśnie przez Małą Mszanę, centrum Wodzisławia Śląskiego, dalej Pszów czy Rydułtowy. To jest degradacja istniejącego systemu komunikacyjnego. O bezpieczeństwie pieszych i mieszkańców miast trudno tutaj wspominać przy stanie dróg, jaki jest dzisiaj.
Regionalna droga Racibórz-Pszczyna łączy w południowej części województwa śląskiego cztery drogi krajowe. Ma być też połączona węzłem z autostradą A jeden w Żorach-Rowniu.